Dzień dobry w Gdańsku. Most Siennicki, połączenie Przeróbki, Stogów z centrum Gdańska. Okazuje się, że jest w fatalnym stanie. Forum Rozwoju Aglomeracji Gdańskiej wczoraj wrzuciło taką informację, że możliwe jest jego całkowite zamknięcie z powodu fatalnego stanu po kontroli, która miała odbyć się na przełomie roku. No cóż, szanowni państwo, 10 lat mija od ostatniego remontu, który trwał rok i był bardzo uciążliwy dla wszystkich mieszkańców dzielnic przyportowych. I co się okazuje? Okazuje się, że most Siennicki jest w takim stanie, że być może po raz kolejny będzie trzeba go zamknąć całkowicie dla ruchu kołowego. Czym zajmują się władze miasta Gdańska? Przyjazdem unijnych komisarzy do miasta, egzaminami do rad nadzorczych, czy też meczami Igi Świątek. To są priorytety, drogie władze miasta.